Halo, halo, słychać mnie? Jeżeli mnie słychać, to bardzo, bardzo dobrze. E, jest taka jedna rzecz i dostałem komentarz od tego dziesięciolatka. Zaraz wam go przeczytam. I już, już. Za to, że dodałeś mnie na działkę i zgrifowałem, to bana nie dostanę X D D D D D. Oj kolego, kolego. Nie gadaj głupot. Tylko najpierw powiedz, kiedy ja ci niby dodałem na działkę. No w ogóle. A po drugie, ty zgrifowałeś, yy, jakby bardziej grifujesz poza działką, bo ten mur był poza działką, mój błąd. Więc e, no coś tu nie, nie pasi. A po drugie, to jest wioska mojego kolegi, Miloszy Mix. A mój nick to Przemo Fox Y T, więc e, mówiąc szczerze, to kłamiesz jak y, lif, jak lis pod, y, pod przełęczą? Nie wiem. Po prostu chodzi o to, że ty kłamiesz jak nie wiadomo co. I nie dodałem cię do żadnej działki, bo to jest działka mojego kolegi. Więc to tyle, jeżeli jest odpowiedź od niego. A jeżeli chcecie całą historię na temat, jak to się wydarzyło, to piszcie w komentarzach. No. No i co? No i tyle. Pamiętajcie o subiku i lajku. No i tyle. Papatki.